Na początek teza dosyć kontrowersyjna. Uważam, że Vuelta jest wyścigiem trzytygodniowym trzecim w kalendarzu w sezonie i ona jest też trzecim wyścigiem, jeżeli chodzi o wagę samego wydarzenia. Umówmy się, to nie jest Giro, to nie jest Tour de France. Mało który z tych wielkich kolarzy celuje na początku sezonu we Vueltę, chyba że to są Hiszpanie, którzy chcą się pokazać przed własną publicznością. Raczej to jest wyścig dla tych, którzy już w sezonie coś osiągnęli albo nic im się nie udało i chcą to właśnie na Vuelcie nadrobić. To paradoksalnie powoduje, że nazwiska faworytów Vuelty są często jeszcze mocniejsze niż na innych wyścigach wielotygodniowych. No i tak w tym roku o zwycięstwo będą się bili i Jonas, i Primoż, i Remco, i Geraint Thomas, i Hiszpan Juan Ayuso. To naprawdę robi wrażenie. To jest często też wyścig dla młodych kolarzy, którzy wcześniej nie pokazywali się nam na takich wyścigach. Lenny Martinez w tym roku, obczajcie typa. Trasa Vuelty też co do zasady różni się od innych wyścigów trzytygodniowych. Nie ma tu bardzo długich, bardzo wielu bardzo długich podjazdów po 20 parę kilometrów. Co prawda mamy przepiękny etap w Pirenejach, gdzie będzie Spandelles, Aubisque, Tourmalet, to meta na Tourmalet, kwintesencja Pirenejów. Będzie też legendarne Angliru, ale generalnie to jest wyścig dla kolarzy bardziej dynamicznych, krótsze i stromsze podjazdy. Na Vuelcie bardzo często walczy się o nowe kontrakty, o to, żeby pokazać się w peletonie, ale też o rekordy, o statystyki. Czy Jumbo-Visma wygra trzeci wielki tour w sezonie? Zobaczymy.